Witam serdecznie, urbex Sosnowiec, Bocian. Znowu jestem w Dąbrowie Górniczej na opuszczonej szkole. Tym razem jestem z koleżanką, więc postanowiłem zwiedzić ją całą razem z piwnicami i tak dalej, i tak dalej. Właśnie otworzyłem wejście na dach, więc wbijam się na dach. Zobaczyć, co jest na dachu <laughs> ciekawego.
Ja się lęk.
No sobie plecak tam położyłem, no bo to wiesz, chodzi o kamizelkę, nie? Niech widzą.
No, nie tam.
Weszliśmy na dach szkoły. Widok jest kozacki.
Fajna okolica.
No, dosyć fajna okolica.
Uważaj na kable.
Wiem. A po dachu nie chodziłem. A mogę przyznać.
Bo musiałeś mieć swojego ochroniarza.
No właśnie. Bez zabezpieczenia to jest ciężko.
Dobra, czekaj.
No dobra, ja mam kamizelkę <laughs> ochrony.
No ale ja nie mam. Chociaż tutaj chyba nikt nie zwraca uwagi na to.
No wiesz. Chcesz na YouTube wystąpić? Przedstaw się.
<laughs> No nie, nie podam ci nazwiska.
Ale imię starczy, skąd się znamy.
Znamy się z Maxi Pizzy, jestem Daria. Najlepiej się mi pracowało właśnie z Bocianem.
Pozdrawiamy wszystkich.
<laughs> Pozdrawiamy.
I przechodzimy powoli dalej.
Jebać Maxi Pizzę przede wszystkim.
Tak, dokładnie. Jebać Maxi Pizza w Sosnowcu, na ulicy Partyzantów. Tamten budynek też się wydaje taki opuszczony. Ten obok.
Który?
Ten, no tamten.
A to nie będzie jakaś dodatkowa sala gimnastyczna też? Albo coś?
Nie wiem.
Wątpię, żeby to było opuszczone, bo tam akurat już auta stoją.
Aha.
Jest to tam dosyć przycięte.
Dobra, idziemy, drodzy.
Ej, a może jakaś taka przestroga dla następnych pokoleń, że wiesz, jakby ktoś chciał w tej Maxi Pizzy pracować, takie nie ufajcie kurwa systemom, nie? Bo jakiś taki dachowy rap albo coś.
<laughs> Tak, dokładnie. Zamknij drzwi.
Ja nie jestem dobra w improwizacji. Mogłeś mi uprzedzić wcześniej.
Dobra, drodzy widzowie, będziemy za niedługo schodzić do piwnic, więc widzimy się na dole. Na razie koleżance pokazuję cały budynek, tak jak ja szłem. No i oczywiście będą materiały opublikowane w tym miejscu, gdzie mnie nie było. Czyli chodzi o kotłownię i piwnicę i tam resztę, co jest za salą gimnastyczną. I na salę gimnastyczną też wejdziemy zobaczyć. Tak jak mnie informowaliście, że to są po prostu urny wyborcze z workami na wybory. A,
Mówię, że tu nagrywałeś już.
z podkreśleniem, no ale ciebie tu nie było, nie?
No tak.
Z podkreśleniem w szkole jest aktywny prąd, bo sprawdzałem to przed chwilą.
Na sraczu.
Na straczu mogę wam to udowodnić,
Oh yeah!
że się wszystko pali.
Światłość nastała.
No tu masz sracze, ale papier już ktoś zajebał. Kibel na urbexie musi być, podstawa. Urbex bez kibla, no to urbex stracony.
Szczególnie po dobrym kebabie.
Tak, szczególnie po dobrym kebabie, dokładnie. Przechodzimy powoli na dół.
Jak usłyszysz gdzieś jakieś takie śpiewy dziecięce, to spierdalamy, nie?
No, aż tak źle tu nie jest. Szkoła została zamknięta w 2016, ale z tego co się dowie...
2.16. Patrz, bo tu jest coś zamurowane.
No to była jakaś skrzynka albo coś, wiesz.
Albo winda kuchenna.
O, i tamte drzwi, co są otwarte.
A tam żeśmy nie włazili.
Ale słuchaj, tamte drzwi, co są tam otwarte, ja sam jak tutaj byłem, nie otwierałem ich i nie przechodziłem na tamtą stronę, ponieważ nie chciałem hałasu narobić za dużo.
Aha.
Więc tu mnie nie było na tej stronie. Tak szczerze.
Poświeć.
Szyb windy. No. A winda u góry, nie? No i tutaj nie wchodziłem właśnie.
A to jak nie było?
Bongo, bongo. O, patrz, zasadnicza szkoła zawodowa.
Jak ktoś...
O.
No i znalazła się tablica.
Schowek pomocy dydaktycznej.
Ta, no, nie wiem, czy tą tablicę nagrywać, czy nie, no ale w sumie nie ma nazwy miejscowości, a już i tak wiedzą wszyscy, gdzie ta szkoła jest.
Ty no, ale w sumie, bo mówię, że to było zamknięte, to ktoś tu był, tylko pytanie, czy to już było wcześniej, czy ktoś sobie po prostu...
Tak.
W sensie, czy ktoś tu był na urbexie? Czy byli tak po prostu sobie pochlać?
Może szybciej ktoś chce był tu pochlać, dlatego że te drzwi były zamknięte, jak ja nagrywałem na pierwszym filmiku.
O, masz papierki.
<laughs>
Okej, to jest otwarte.
Ośrodek zamknięty.
O, środek zamknięty. Ja ci mówię, przyjdź tutaj w nocy. Będziesz miał tak zajebiste nagranie.
Nie, ja tu Mariana wyślę. Marian lubi takie klimatyczne filmiki nagrywać.
Serio?
Jemu akurat to będzie pasowało.
To, ale on nie chodzi na urbexy.
No ale wiesz, tu ma fajny klimat, może nagrać.
No w sumie.
Czy kamera się jest obrócona, czy mi się wydaje?
Nie, była tak już, nie straj się. Idziemy do kotłowni, czy najpierw tą salę gimnastyczną?
No może bliżej do kotłowni mamy.
Wydawało mi się, że tam się coś świeci.
Ta skrzynka też tu była zamknięta, z tego co pamiętam. Ale wszystko jest włączone, wiesz? Światło i tak dalej, więc tu światło powinno być na dole.
Tutaj trochę może wejść.
Tylko trzeba byłoby włącznik znaleźć. Kotłownia. O, czekaj, bo kotłownia jest wyłączona na przykład ze światła.
Wiesz, ja bym ci powiedziała, tutaj nie ma się co bać tyle ludzi, co jakichś po prostu dzikich zwierząt, co se tu mogły zamieszkać, wiesz?
No. Weź mi prześwieć, ja włączę tutaj te obwody światła.
Nie próbuj, jak się nie da, to nie rób.
No, zablokowana jest.
Znaczy zablokowana po prostu, jak jest jakieś przebicie, to to ci się nie włączy automatycznie, nie?
Tak, no wiem, wiem.
U nas też takie w akademiku coś jest.
No, dokładnie.
No, czekaj, najpierw tu?
A co tu mamy?
Nie wiem, jakiś schowek. Uuu, fotel! Ej, kurwa, patrz!
Wow, ale miejscowa. Ale...
PTTK. Puchar.
No. No i ostro się nie chce złapać.
Nie chcę złapać.
No bo świeci światłem. <laughs> O, jest. Fajne.
No.
No tu mnie też nie było w sumie. Tu są wszystkie klucze. O, apteczka.
To nie mój ojciec.
Apteczka. Co w szafkach? Pusto już.
Pusto. Kurwa.
No tu mnie nie było w tym pomieszczeniu.
Tu pewnie była kanciapa woźnego.
No pewnie tak.
Szopnie. Patrz.
A tu światło nie działa, widzisz? No nie działa.
Co, gdzie działa?
No tu, patrz, włączyłem światło.
No tak, tutaj jest chyba nie.
Nie.
Tu nie. No to tu na korytarzu ty...
Aha, bo tu są szatnie i tu już jest wyjście na korytarz.
O, działa. No możemy sobie cały korytarz na dole oświecić, tylko trzeba znaleźć wyłącznik od korytarzu. Pewnie gdzieś tutaj przy wejściu powinien być. Po co mamy latarkę tem używać, jeżeli...
I załączysz teraz wszystko pierdolnie.
Nie, to nie jest od światła. To są schody. Masz znaczek schody.
W sumie po tym, co się da załączyć, a potem co się nie da załączyć, idzie wyszukać, gdzie jest przebicie, nie?
Znaczy nie, no to nawet nie o to chodzi. Jest dziesiątka. Co to jest dziesiątka?
To tak, 01, 02, 03.
Schemat. Aha, pierwsze piętro, drugie piętro, trzecie piętro. Bezpieczniki wentylatorów. Wentylatory są włączone nawet.
Serio?
No, serio.
Czekaj, czekaj.
To jest chyba od wyjścia głównego. Jak jest zamknięte, to nie otwieraj.
Zablokowane. Wiesz, z glana by się dało, nie?
Kotłownia.
Ale lepiej nie robić takiego wejścia z przebicia.
Nie, na kotłowni też światła nie ma. Są powyłączane. Wow, ale fajny piec stary. Made in Poland.
<laughs> Przynajmniej coś polskiego.
No, ale kozacki.
Napięcie 400 V.
Kurwa.
Co?
Ktoś mi dzwoni.
W trakcie nagrania też ci się dzwoni?
Nie, na YouTube muszę wyłączyć. Ciąć. Dobra.
Po co ciąć?
Patrz, maski. Napięcie. To jest kanciapa taka, wiesz. Kanciapa taka zabezpieczająca.
Taka zagniczka, rękawiczki.
Dobra, idziemy dalej.
Ciekawe, co tam jest, nie? Ale to chyba są meruły.
O, dokładnie.
Łopata. Ej, właśnie, bierzemy łopatę, jakby nas ktoś zaatakował, to pierdolniemy i...
Po co?
No co?
A to są te drzwi od wejścia od boku, nie?
O.
A w ogóle tu wody jest dużo na ziemi, więc też zapach jest nie za fajny.
No. Piec się pewnie rozciekł.
Tyle nieużywany, więc... Dobra, idziemy.
Myśmy też mieli zalaną piwnicę, nie wiem, czy jeszcze węgiel tutaj się.
Czy tam kurwa czujka migła mi, czy mi się wydawało?
Jaka czujka.
Ruchu. O, patrz, czujka ruchu się włączyła.
To jest czujka ruchu?
Tak, to jest czujka ruchu od ochrony. Czyli jednak jest tu włączone coś jeszcze. A ja wcześniej nie zauważyłem, jak chodziłem.
Dobra, chuj, już idziemy.
Po prostu nie pokażę twarzy. Jakby tu jakaś kamera.
No kamery są tam, czyli kamery są włączone w takim razie.
To jest jeszcze w ogóle wejście do wentylacji.
Tak, to jest w ogóle nie wiem do czego. Tu jest kuchnia.
Kible.
To jest kuchnia.
Kuchnia. To jest kuchnia!
To jest kuchnia.
O kurwa, nasze klimaty.
<laughs> Czyli są tu czujki ruchu. W takim razie tamte kamery możliwe, że ten.
Nie, kamera jakby się działała, to by się przynajmniej czerwone światełko świeciło.
Patrz, widzisz? Wydawanie posiłków, zwrot naczyń.
Zwrot naczyń. Nice.
No i no.
Ale syf.
Tutaj też nie wchodziłem w sumie.
Ktoś przyjdzie. My jesteśmy z sanepidu.
<laughs> Ale maszyny są pozbierane, nie?
Obróbka mączna, ważenie, mielenie mięsa, termiczne.
A coś dla nas, nie? Jak mączna. Termiczna CPCP. Mycie naczyń, o to.
A, bo oni tu pewnie też, bo to jest zawodowe, nie?
Nie, tutaj było...
Szkoła zawodowego, kształcenia zawodowego.
Pierw była zawodowa, ale to jest szkoła specjalna była zawodowa.
Mhm.
Specjalna, nie?
Znaczy może oni po prostu tutaj też byli uczeni na kucharzy albo coś.
Może, może. O, i tu masz to wyjście w sumie.
Ej, tu jest jeszcze mydło.
No.
Chyba że ktoś tu naszczał, bo takie podejrzane, żeby kolorystycznie.
O, widzisz, i tu masz to wyjście od tamtej strony, co my wchodziliśmy. Tylko że to jest zakratowane.
O.
Zobacz, jaka pajęczynka ładna. Taka, nam.
Jak wata cukrowa.
Więc drodzy widzowie, z podkreśleniem, na pierwszym filmie tego nie zauważyłem, ale mamy aktywne czujki ruchu tutaj na dole, bynajmniej, więc
Ty, ale nie przyjedzie tu żadna ochrona chyba, nie?
nie mam pojęcia. Kuchnia, nieupoważniony zostałem wzbroniony. To jestem upoważniony.
Idziemy.
Pa jaki kanał w ogóle na środku.
To auta jadą.
No, samochody.
Ale też już wcześniej słyszałam taki dziwny stuk. Ale potem pomyślałam, że to w sumie możesz być ty.
No w ogóle z latarkami chodzimy, jak tu światło działa.
Ja bym nie zapalała tego światła, tak powiem ci szczerze. Jak działa czujka ruchu, czy nie będą mieli jeszcze podłączenia takiego, wiesz, że tu się coś dzieje, to oni wtedy przyjeżdżają i rozganiają, bo równie dobrze widzieli, że to okno było otwarte, nie?
No, ale to...
I pełno piwska.
No i... No właśnie.
To pewnie tutaj jakieś menele też łażą, nie?
No i... W ogóle wąż z wodą tu sobie idzie. Też ciekawe. No to leżało na ziemi. To...
Tam byłeś?
Tak, tam jest wyjście od strony kamery.
Aha, dobra, już wiem.
To w ogóle leżało na ziemi.
Już podpaliłem.
Tam jest sala gimnastyczna po prawej stronie.
Irena Netto.
No, tam jest po prawej stronie sala gimnastyczna, a tam na wprost w tych dwóch pomieszczeniach mnie nie było.
Winda. Kolejna.
No to jest ten sam szyb. No.
Co to ile wody?
To jest ten sam szyb.
A wszystko zardzewiałe.
No, dziwisz się.
Chcesz to tam nagrać?
No już to nagrywałem, możemy iść dalej.
A tam co jest?
Pomieszczenie techniczne, wiesz? Jakieś od siłowni.
Ej, nice! Mogę to wziąć? To zrobię siłownię w pokoju.
Nie, niestety urbex to nie wandalizm, nie zbieramy rzeczy, tylko zostawiamy swój odcisk buta i zdjęcia.
No tak, no tak. <laughs> Taki odcisk buta. Ja tymi butami to bym mogła robić odciski w cemencie.
Kurde, ale że ja kurwa tej czujki ruchu tam nie zauważyłem.
Ale szczerze, ja też nie widziałam, dopóki mi nie mówiłeś, że miga.
Tutaj też jest.
Ta nie miga.
No ale wiesz, dla mnie to jest dziwne, bo ja przeszłem całą szkołę, zwróciłem na kamerę uwagę, a tej czujki ruchu faktycznie praktycznie nie widziałem, że ona tam jest i miga, nie? I dopiero dzisiaj ją ogarnąłem, że ona jest włączona i tak naprawdę miga.
A tu co? To już jest dalej.
Tak, tu jest wyjście na boisko.
Na boisko.
Na boisko, no.
A na tym boisku byłeś?
Tak, no byłem.
Co zostało? Dla potomnych.
<laughs> Messi.
A jeszcze drużyna piłkarska cała.
No. Barcelona. Nie, to nie jest Barcelona. To jest...
Nie.
Tak, Barcelona. U góry masz Barca.
No tak, nie.
To?
No tak, no.
To jest... Nie wiem, co to jest.
Tata mina jest najlepsza.
A tu są drugie schody, no i tu masz tą salę gimnastyczną, nie?
Ale jak drugie schody?
No, schody do góry, gdzie ja nie wchodziłem, bo nie... Weszłem tu na salę i się przestraszyłem, nie?
Będziemy tam wchodzić, mam nadzieję.
Tak, no jak mam zabezpieczone? Jak mam...
A tu pewnie był jakiś schowek na piłki.
No to otwieraj. I od razu na prawo patrz.
Jezu.
Nie no, żartuję, na lewo. O, widzisz?
Tego się przestraszyłeś?
No kurwa, tak tego się wystraszyłem właśnie. Ja weszłem, wiesz...
Ja pierdolę, ja myślałam, że ty widziałeś tutaj jakieś białe lodówki i serio te worki były wypełnione czymś.
Nie, to wiesz, byłem sam, tak? Nie chcę się tłumaczyć na YouTubie, bo to leci na żywo. I wiesz, weszłem, popatrzyłem tu i wziąłem tak i o kurwa, co to jest? I mnie dopiero internauci, no właśnie teraz już widzę, nie?
Tu masz nawet wejście na to.
Mi wytłumaczyli, że to są prawdopodobnie urny wyborcze. No ale wiesz,
Ale że to tu zostało, przecież to jest dobrowolne, mogę to wziąć, nie?
no.
Szkoda, że tu nie ma liny.
Boże, wygląda to takie naprawdę turbo sranie, nie?
<laughs>
No patrz na to.
A to jest od tego, od grzejnika.
No wiem.
O, piłeczkę mamy. Zagramy?
Dawaj, na Messiego.
<laughs>
Nie, na lato.
No teraz to wiesz, teraz to już się...
Ej, ale wziąłeś leciała.
Wiesz, ale patrz, jak to wysadziło do góry w ogóle ten parkiet.
No. Nawet moje kolano nie zadawa.
No wiesz, że jesteś sama na takim obiekcie, nie? Idziesz, wchodzisz w salę, a tu dziwne pojemniki, które pierwszy raz w sumie na oczy widzę i...
Ty nigdy nie głosowałeś?
No ale to było zakryte, nie? <laughs>
Nie, tak te pojemniki wyglądają.
No to u nas inne były.
U nas zawsze tak wyglądają i tam widać, jak te kartki sobie leżą.
No to... Uspokój się, nie dewastuj tej szkoły, że już jest...
Jak ty się kobieta.
O, kosz. Sięgnę. A, sięgłem.
I jebnie cała ta tablica.
No kiedyś grałem w kosza u nas na Pogoni, nie?
No.
I chyciłem się właśnie ten... Kurwa, a my cicho tu dzisiaj jesteśmy.
Bardzo cicho.
No nie?
Jak myszki normalnie.
A to jest taka jakby przebieralnia albo coś. Takie po prostu pomieszczenie.
Ten palec też poszedł na żywo. Nagrałeś to czy nie?
No takie pomieszczenie w sumie. Z okienkiem na ten. <laughs> Z okienkiem na kosz.
I wystawiasz tutaj kałacha i jak ktoś podskakuje... Nie, nie kałacha, tego, snajperkę. Ktoś podskakuje do kosza, to wtedy...
A to jest pewnie ten. To pewnie tego nie było i to była scena albo coś.
Scena? Tu?
Nie.
Nie, co ty?
No, takie dziwne to.
Nie, wątpię.
Uff, grzmi. O kurwa. O, jabłka mamy.
Będziesz miał śniadanie.
Patrz, a widzisz, okna są poblokowane. Nie otworzysz. No nie, otworzysz. Świeże powietrze.
O Boże, tak się spociłam, że...
No. A z tej strony też nie nagrywałem, ale dobrze wiedzieć, że mają jabłka. <laughs> Tylko ciężko dostać się do nich.
Ty, ale tak wytłumacz, żeby nie było, że ja miałam pokazać Manu Karnutę, a nie faka. <laughs> Nie wiem czemu.
Film numer...
A myśmy tam włazili, nie?
Tak, tak, tamtędy.
Ja się już tracę tutaj orientacyjnie, powiem ci szczerze trochę.
Dobra, drodzy widzowie,
Boisko?
idziemy dalej. Kierujemy się w tym momencie do wyjścia. Mogę stwierdzić w 100%, że zwiedziłem w końcu całą lokalizację tej szkoły z zabezpieczeniem koleżanki, bo bez tego by było ciężko tu znowu wbić.
Przy czym to ja ciebie zabezpieczałam, żeby nie było. <laughs>
No, dokładnie. No i co wam mogę powiedzieć? Są tu czujki włączone ruchu, więc...
Ej, ta się włączyła. Wcześniej nie działała.
O! No właśnie, zaraz wam Widzicie, drodzy widzowie?
Jak żeśmy tu wchodzili, bo patrzyłam na nią.
Pewnie widzieliście, jak zapaliła się na czerwono, no więc...
No to przez to, że ty zapalasz wszędzie to światło.
Ej, co ty chcesz od tego światła?
Jak zapalasz światło, to te czujki też się mogą uruchamiać, bo tam może iść jakiś prąd, nie wiem, sygnał. Nie znam się na tym tak dobrze, ale...
Ale ta też się pali. Czekaj, wrócę.
No to się paliła już wcześniej.
No, więc...
Boże, światłem w oczy!
<laughs> Więc drodzy widzowie, nie przedłużając, eksmitujemy się z budynku.
Ale tu było gdzieś wyjście na boisko, mówiłeś.
Powoli. No ale no to musimy wyjść oknem i przejść do...
Aha, bo ono jest zablokowane.
Tak, przejść dookoła, nie?
A tu nic więcej nie ma.
No kible. Kible i no tu jest wyjście na zewnątrz, nie?
A, no to jest kible. Aha.
Tu jest to wyjście na zewnątrz przy kamerach.
Mhm.
Drodzy widzowie, powoli wychodzimy stąd.
Uważaj.
Tym razem też mam nadzieję, że nie będzie niespodzianki w postaci ochrony przed wejściem.
Czego?
W postaci ochrony przed wejściem.
Wcześniej ci tu została ochrona?
Nie.
Co?
Nie. Ale nie byłem świadomy, że czujki działają.
No.
No i na koniec.
Ale wiesz, równie dobrze te czujki mogą działać na jakieś zwierzęta, więc...
I na koniec mamy magiczny kominek z lampką. <laughs> Uuu, jakie zakurzone.
Kominek. Zapalisz i przeniesie nas do innej rzeczywistości.
Aha.
Podtrzymać ci?
Czekaj. Nie, bo ta wtyczka tu nie wejdzie, bo to jest wtyczka bez bolca. No i...
Wtyczka bez bolca. Tak zakończymy odcinek.
Nie, tak nie zakończymy odcinka. Zakończymy odcinek u góry na dworze.
Nie no, ale jeszcze boisko, nie?
No, na boisko też.
Dobra, czyli tak jak ostatnio, ściągaj plecak, wychodź i ja ci to potem podam twój i mój.
Co?
W razie czego spierdolimy przez boisko.
Dobra.
Uważaj na kolana.
<laughs> Wczoraj już, ostatnio już sobie pochargałem.
Nie no, to jest wszędzie pełno szkła, no to wiesz.
No wiem. Ja jestem tego świadomy, że tu jest pełno szkła wszędzie.
No, masz. Sławetna latarka.
Tak.
Symbol urbexu.
Symbol mojego urbexu. Latarka, którą noszę na wyjazdach. Jeśli mnie widzicie, to znaczy, że to jestem ja, Urbex Sosnowiec Zulu Bocian.
Teraz mój plecak.
Teraz koleżanki plecak. Dobra.
Co? <laughs> A, serio? Kurwa.
No.
To będzie piękne teraz. Z taką kobiecą gracją po prostu. O. Jep. Dziękuję. To co, na boisko.
No boisko, na boisko.
Ale jest jakieś przejście tam?
No normalnie.
Okej, dobra.
Normalnie.